Większość z nas prawdopodobnie zetknęła się już z nazwą Tuli Luli i kojarzymy, że jest to miejsce, gdzie dzieci czekające na trafienie do rodziny adopcyjnej lub do rodziny zastępczej doświadcza bliskości, serdeczności, utulenia przez wolontariuszy, którzy specjalnie w tym celu przychodzą. Tuli Luli to interwencyjny ośrodek preadopcyjny, to nie jedyne dzieło, które funkcjonuje w ramach świętującej dzisiaj 25-lecie Fundacji Gajusz. Popatrzmy sobie, najwcześniej ruszyła w ramach Fundacji Gajusz pomoc wolontariuszy, takie wsparcie socjalne i prawne na oddziałach onkologicznych. Do tego doszła później pomoc w formie program rodzeństwa, już wspomniany interwencyjny ośrodek preadopcyjny Tuli Luli, opieka psychologiczna dla dzieci walczących z nowotworem i ich rodzin. Później do tego doszło hospicjum stacjonarne, Centrum Terapii Pomocy Dziecku i jego rodzinie Cukinia, hospicjum domowe, no i hospicjum perinatalne, które jest szczególnie warte wspomnienia. To jest pomoc dla rodziców, którzy oczekując narodzin dziecka dowiadują się o poważnych, tak zwanych letalnych wadach rozwojowych u dziecka, które sprawią, że dziecko po narodzeniu będzie żyło bardzo krótko. Dla takich rodziców wiadomość o tym jest niezwykle trudnym doświadczeniem i oferowana przez Fundację Gajusz w ramach hospicjum perinatalnego pomoc to nie tylko pomoc lekarska, konsultacje lekarskie, ale również pomoc psychologiczna i to zarówno w okresie oczekiwania na narodzenie dziecka, jak i po narodzeniu dziecka. Bardzo ważne, cenne są doświadczenia zgromadzone i widać, jak właściwie zaopiekowani rodzice mogą łatwiej przejść przez okres żałoby, czas spotkania z dziećmi, nawet jeżeli to są bardzo krótkie chwile, to czas radości, czas utulenia dla tych, którzy chcą, czas na ochrzczenie dziecka, na zrobienie zdjęć. Miłość zamiast rozpaczy. Fundacja Gajusz to także program Okno dla dzieci po leczeniu onkologicznym, kiedy powrót do zdrowia wymaga jeszcze dodatkowego wsparcia dla rodziny, bo są problemy, które narosły w czasie choroby dziecka, a teraz wymagają rozwiązania. 25-lecie Fundacji Gajusz niech służy jak najwspanialej w dalszym ciągu i oby znajdowały się kolejne takie miejsca w Polsce.